Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Dziś można powiedzieć, że wiosna za rogiem jest tuż, tuż, a my udajemy się do Biebrzańskiego Parku Narodowego. Zobaczymy, jak tam prezentuje się natura, jak to wszystko wygląda. Pochodzimy troszeczkę w okolicach Nowego Lipska, takimi fajnymi kładeczkami. Zobaczymy, co wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i w przyszłości też wybierzecie się w to miejsce.
Siemanko, jesteśmy już po trasie. Przepraszam, że od razu nie nagrałem dla Was jakiegoś podsumowania, ale byłem na tyle zmęczony, jeszcze byłem z żoną na spacerze, że po prostu padłem, spałem. No i jest poniedziałek. Co mogę Wam powiedzieć o trasie? Na pewno Wam ją polecam. Ciekawy temat. Słuchajcie, tam przez 3 km jest zrobiony jakby taki most, długo ciągnący się most przez 3 km. Jak sobie tak policzyłem, sprawdziłem, średnio każda deska miała około 1,5 metra długości i na rząd czasami przypadało 6, czasami 8 desek, więc załóżmy, że 7. I wyobraźcie sobie, że do zbudowania tego 3-kilometrowego pomostu użyto 14 tysięcy desek i 56 tysięcy gwoździ. Ktoś to po prostu zrobił. Zbił, tam trzeba było to wnieść, wiecie, Biebrzański Park Narodowy to jest torfowisko, tam jest woda, tam wszędzie stoi woda. I ja jestem w szoku i mega szacunek dla tej osoby z mojej strony i wszystkich moich kompanów, którzy towarzyszyli mi tego dnia, bo to jest naprawdę coś niesamowitego, że komuś się to chciało zrobić dla przyszłych pokoleń. Jest tam pobudowany fajny domek, przeprawa promem wodnym na drugą stronę, gdzie ciągnie się za łańcuch. To też jest mega ciekawa, fajna zajawka, którą warto zobaczyć. Link do trasy zostawiam Wam w opisie. Widzę, że Biebrzański Park Narodowy bardzo Wam się podoba. Jest to dla Was, widzę, ciekawe miejsce, które chcielibyście odwiedzić. Dlatego w przyszłości postaramy się bardziej penetrować tamte tereny i zostawić Wam jakieś ciekawe miejsca do zwiedzenia, żebyście mieli po prostu gotowy pomysł na weekend, gdzie sobie pojechać. No, a u mnie zakupów ciąg dalszy. Kupiłem sobie hamaczek, który będę mógł używać czasami, jak gdzieś sobie będę szedł i po prostu będę go chciał rozłożyć. Więc jak zrobi się troszeczkę cieplej, na pewno go wytestuję. Do tego czołówka, jeżeli byłoby ciemno, ja bym po prostu potrzebował silnego światła. No i taki zestawik do gotowania na gazie. W środku jakieś łyżeczki, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Otwiera się, z tego się robi taką patelnię, tam macie taką miseczkę, podstawowe sztućce. Wszystko do umycia, do zrobienia, żeby sobie zrobić jeść. Wiem, że niektórzy z Was może z szacunku do mnie nie powiedzą mi tego prosto w oczy, że czasami te moje vlogi są nudne. Mało gadam, dużo chodzę, więc teraz nastąpi mała zmiana. Otóż mamy oto takie to narzędzie. No i teraz zaczniemy też rozmawiać z innymi ludźmi. Nie będę miał tylko mikrofonu krawatowego, ale teraz mamy nowy mikrofonik Rode'a. Za chwilę go wytestujemy. Pewnie ja sprawdzę na nagraniu, jak wygląda dźwięk. No ale mimo wszystko to i tak dużo, dużo, dużo zmienia, uwierzcie mi. Dużo zmienia, ten zakup dużo nie kosztował. Sprawdzimy, jak się spisze w praktyce.
Siemaneczko, dzisiaj zaczynamy po raz kolejny w Biebrzańskim Parku Narodowym na punkcie Osowiec Twierdza. Będziemy sobie zwiedzali tutaj lokalny park. Stwierdziłem, że nagram wam dopiero jakoś zapowiedź nie z domu, jak dopiero co wstałem, ale jak już jesteśmy na miejscu, jestem troszeczkę bardziej rozbudzony i nie pitolę głupot. Dzisiaj idziemy niebieskim szlakiem. Z niebieskiego szlaku przechodzimy na żółty i sobie zobaczymy, zwiedzimy tutaj Biebrzański Park Narodowy. Wstęp 8 zyla za jeden dzień. I tyle, lecimy. No słuchajcie, zobaczcie, tutaj mamy takie ciekawe miejsce. Jakby ktoś polował na te gąski. Więc jeżeli się zastanawiacie, czy gra na Pegasusa, do której zrobiono specjalnie pistolet i była odnośnie strzelania do gąsek, do kaczek, no to jeszcze dzisiaj ma to miejsce i się dzieje, jak widać.
2, 1 i...
You walked 20 kilometers within 4 hours 48 minutes and 2 seconds. Last kilometer took you 15 minutes and 6 seconds. Current heart rate is 102.
Brawo, koleżanko! Właśnie mamy pokonaną pierwszą trasę. Na relief zakończyłem szybciej, ale chcieliśmy sobie dochodzić tamte pół kilometra, więc pokonaliśmy 20 kilometrów i po raz pierwszy w historii zrobiliśmy trasę 20 kilometrów. Mam nadzieję, że następna będzie na 200, ale to jeszcze zobaczymy. Siemanko, minęło parę dni po ostatniej wizycie w Biebrzańskim Parku Narodowym. Jakoś tak się wydarzyło, że nie zwiedziliśmy tych najważniejszych punktów, które są, można powiedzieć, tak znane w tym miejscu na Instagramie i do których ludzie uczęszczają. Przez co zrobiliśmy prawie 20 km z buta, ale fajnie, bo wydaje mi się, że zarówno okolice twierdzy Osowiec, ale też Goniądza są to warte miejsca do odwiedzenia, szczególnie tą porą, kiedy tak naprawdę te ptasie życie rozkręca, budzi się do życia. Naprawdę dużo się tam dzieje, widzieliśmy mega dużo zwierząt różnych gatunków. Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych chciałbym życzyć Wam przede wszystkim dużo zdrowia, zapału, jak najmniej stresu, jak najmniej zmartwień, uśmiechu na twarzy i to, żebyście robili to, co lubicie, bo tak naprawdę tylko poprzez robienie tego, co się lubi, jest się naprawdę szczęśliwą osobą i to jest w życiu najważniejsze. No i mieć to zdrowie, tak, no bo z tym zdrowiem różnie może być, ale jak jest, to trzeba korzystać. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko. Teraz ty będziesz prowadził vlogi? Guci. Tak? Co powiesz swoim widzom? Gucio. Pomruczysz? Nic nie powiesz? Halo, halo, dupą się nie odwracamy. No co powiesz? Halo. Hmm?